Hallo und herzlich willkommen zur Vorstellung des Kramer Teleskopladers K T eins vier vier.
Dzień dobry, witam serdecznie na prezentacji ładowarki teleskopowej K T sto czterdzieści cztery marki Kramer.
Mit seinen kompakten Abmessungen und einer Höhe von unter zwei Meter und einer Breite von einem Meter sechzig sowie seinem Einsatzgewicht von etwa dreitausend Kilogramm bildet der K T eins vier vier das kleinste Modell im Portfolio der Kramer Teleskoplader.
Jej kompaktowe wymiary z wysokością poniżej dwóch metrów i szerokością około metra sześćdziesiąt, jak również ciężar własny około trzech ton, K T sto czterdzieści cztery jest najmniejszym modelem w portfolio ładowarek teleskopowych Kramer.
Nichtsdestotrotz verfügt er über erstaunliche Leistungsdaten.
Niemniej posiada niesamowite dane dotyczące wydajności.
Die Nutzlast beträgt bis zu tausendvierhundertfünfzig Kilogramm, die Hubraum circa vier Meter fünfzig.
Udźwig na widłach do palet wynosi półtorej tony, wysokość załadunku około cztery i pół metra.
In Serie ist das Fahrzeug mit dem bewährten Kramer Schnellwechselsystem mit mechanischer Verriegelung ausgestattet.
Standardowo pojazd jest wyposażony w sprawdzony system szybkiej wymiany osprzętu Kramer z mechaniczną blokadą.
Optional sind eine hydraulische Verriegelung sowie verschiedene gängige Schnellwechsler, darunter die Euroaufnahme, erhältlich.
Opcjonalnie jest dostępna hydrauliczna blokada, jak również różne popularne szybkozłącza, w tym mocowanie euro. Do obsługi sprzętu dodatkowego z dodatkowymi funkcjami hydraulicznymi, jak na przykład łyżka chwytakowa do kiszonki, fabrycznie wbudowany jest już trzeci obwód sterowania.
Für die Bedienung von Einbaugeräten mit zusätzlichen Hydraulikfunktionen, wie zum Beispiel eine Silagebeißschaufel, ist der dritte Steuerkreis bereits ab Werk verbaut.
Przyjrzyjmy się teraz dwóm wariantom silnika.
Werfen wir nun einen Blick auf die beiden Motorvarianten. Die Basis bildet hier ein Yanmar-Motor mit neunzehn Kilowatt beziehungsweise fünfundzwanzig P S.
Podstawą jest tu silnik Yanmar mocy dziewiętnaście kilowatów, czyli dwadzieścia pięć kilometrów. Spełnia on wymogi poziomu emisji spalin pięć bez konieczności dodatkowego oczyszczania, co czyni go korzystnym wariantem podstawowym dla większości zastosowań.
Dieser erfüllt die Abgasstufe fünf ohne weitere Nachbehandlung, was ihn zu einer günstigen Einstiegsvariante für die meisten Anwendungen macht. Die Leistung der Arbeitshydraulik beträgt bis zu neunundzwanzig Liter pro Minute.
Hydraulika robocza wynosi maksymalnie poniżej dwudziestu dziewięciu mi-, litrów na minutę.
Für Anwendungen mit hohem Leistungsbedarf ist optional ein Yanmar-Motor mit dreiunddreißig Kilowatt beziehungsweise fünfundvierzig P S erhältlich, bei dem die Abgasnachbehandlung in einer Kombination aus Katalysator und Partikelfilter erfolgt.
Do zastosowania w przypadku wysokiego zapotrzebowania na moc jest opcjonalnie dostępny silnik Yanmar o mocy trzydzieści trzy kilowatów, czyli czterdzieści pięć kilometrów, w którym przetwarzanie spalin przeprowadza się za pomocą połączenia katalizatora i filtra cząstek stałych.
Die Hydraulikleistung beträgt dann maximal zweiundvierzig Liter in der Minute, was zu schnelleren Ladezyklen und einer höheren Performance des Fahrzeugs führt.
Wydajność hydrauliczna wynosi maksymalnie czterdzieści dwa litry na minutę, co przekłada się na szybsze cykle załadunku i większą wydajność pojazdu. W przypadku tego dużego silnika dostępna jest również szeroka gama opcji, w tym prędkość maksymalna trzydzieści kilometrów na godzinę i hydraulika siłowa Power Flow o wydajności do siedemdziesięciu litrów na minutę.
Für den großen Motor ist außerdem ein erweiterter Optionsumfang erhältlich, darunter die Endgeschwindigkeit von dreißig Kilometer pro Stunde und die Leistungshydraulik Powerflow bis zu siebzig Liter pro Minute. Für optimale Zugänglichkeit bei der täglichen Wartung verfügt der K T eins vier vier über eine sich zum Fahrzeug hin weit öffnende Motorhaube.
Optymalny dostęp zapewnia maska silnika, która otwiera się szeroko w kierunku pojazdu.
So sind alle wichtigen Komponenten wie der Dieseltank, der Luftfilter, der Kühler und der Ölmessstab gut erreichbar.
Dzięki temu są łatwo dostępne wszystkie ważne komponenty, takie jak zbiornik oleju napędowego, filtr powietrza, chłodnica i miarka oleju.
Am Fahrzeugheck lassen sich neben einer Rangierkupplung auch eine K fünfzig Kupplung für Autoanhänger sowie eine automatische Anhängerkupplung anbringen.
Oprócz zaczepu manewrowego z tyłu pojazdu można zamontować również zaczep K P pięćdziesiąt do przyczepy samochodowej oraz automatyczny zaczep holowniczy przyczepy.
Zusätzlich ist wahlweise ein einfach- oder doppelter Hydraulikanschluss im Heck erhältlich.
Dodatkowo z tyłu opcjonalnie dostępne jest przyłącze hydrauliczne jednostronnego lub dwustronnego działania. Przejdźmy teraz do jednego z najważniejszych punktów, czyli przestronnej i wygodnej kabiny mimo kompaktowych wymiarów pojazdu.
Kommen wir nun zu einem der wichtigsten Punkte, der trotz der kompakten Abmessung des Fahrzeugs geräumigen und komfortablen Kabine. Ergonomisch angeordnete Haltegriffe sorgen in Verbindung mit der niedrigen Einstiegshöhe von nur vierzig Zentimetern für einen bequemen Ein- und Ausstieg.
Ergonomicznie rozmieszczone uchwyty w połączeniu z niewielką wysokością wejścia wynoszącą zaledwie czterdzieści centymetrów zapewniają wygodne wsiadanie i wysiadanie.
Der Fahrersitz und das Lenkrad lassen sich individuell auf den Fahrer einstimmen.
Fotel operatora i kierownicę można indywidualnie dopasować do potrzeb kierowcy, a duże powierzchnie szklane i wąskie słupki kabiny zapewniają optymalną widoczność.
Die großen Glasflächen und die schmalen Kabinenräume sorgen für optimale Sichtverhältnisse.
Do pracy w ciemności dostępne są różne pakiety oświetleniowe z reflektorami halogenowymi lub L E D, które zamieniają noc w dzień.
Für die Arbeit im Dunkeln haben verschiedene Beleuchtungspakete mit Halogen- oder L E D-Scheinwerfern die Nacht zum Tag.
Auch das Kramer-typische Bedienkonzept mit den in Funktionsgruppen eingeteilten und farblich kodierten Schaltern wurde im K T eins vier vier umgesetzt.
Typowa dla firmy Kramer koncepcja obsługi z obdzielonymi na grupy funkcyjne i oznaczonymi kolorami przełącznikami została wdrożona również w modelu K T sto czterdzieści cztery, podobnie jak joystick z wyborem kierunku jazdy, wysuw teleskopowy i opcjonalna obsługa trzeciego obwodu sterowania.
Ebenso der Joystick mit Fahrtrichtungswahl, Teleskopausschub, optionaler Bedienung des dritten Steuerkreises. Der K T eins vier vier verfügt außerdem in Serie über eine elektrische Feststellbremse mit Hill-Hold-Funktion.
Model K T sto czterdzieści cztery posiada ponadto standardowy elektryczny hamulec postojowy z funkcją Hill Hold.
Das bedeutet, dass sobald man die Maschine anhält, automatisch die Parkbremse anfällt.
Oznacza to, że hamulec postojowy jest zaciągany automatycznie po zatrzymaniu się maszyny.
Bei Betätigung des Fahrpedals öffnet sie automatisch wieder, so muss die Maschine zum Beispiel auf einer Steigung nicht aktiv mit dem Bremspedal gehalten werden.
Po naciśnięciu pedału gazu zwalnia się automatycznie, dzięki czemu na przykład na pochyłości nie trzeba aktywnie trzymać maszyny za pomocą pedału hamulca.
Neben der Allradlenkung sind optional zwei weitere Lenkarten verfügbar.
Oprócz trybu sterowania na wszystkie koła opcjonalnie dostępny jest układ kierowniczy przedniej osi, który zapewnia znajome bezpieczne wrażenia z jazdy, zwłaszcza podczas poruszania się po drogach publicznych.
Die Vorderachslenkung sorgt hierbei vor allem bei Straßenfahrt für das gewohnte, sichere Fahrgefühl. Die Hundeganglenkung hilft beim Manövrieren auf engstem Raum.
Natomiast psi chód pomaga w manewrowaniu w wąskich miejscach.
Bei Bedarf kann die Maschine mit einer Langsamfahreinrichtung und Handgas sowie bis zu vier verschiedenen Fahrmodi ausgerüstet werden.
W razie potrzeby maszynę można wyposażyć w tempomat niskich prędkości jazdy i gaz ręczny oraz maksymalnie cztery różne tryby jazdy.
Damit kann der Fahrantrieb optimal auf die jeweilige Anwendung eingestellt werden.
Dzięki temu napęd jezdny może być optymalnie dopasowany do danego zastosowania.
Zur Abrundung der Kabinenausstattung sind noch weitere Features wie Radio, Klimaanlage oder ein luftgefederter Fahrersitz erhältlich.
Wyposażenie kabiny uzupełniają takie elementy jak radio, klimatyzacja czy pneumatycznie amortyzowany fotel operatora.
Ich hoffe, ich konnte Ihnen einen Überblick zum neuen Kramer K T eins vier vier und seinen wichtigsten Features geben.
Mam nadzieję, że udało mi się przedstawić Państwu przegląd nowej ładowarki Kramer K T sto czterdzieści cztery i jej najważniejszych cech.